Cześć i witaj w dzisiejszym filmie. Jeśli jesteś seniorem lub osobą bliską seniorowi, dzisiejszy film jest niezwykle ważny. Mamy kilka ważnych aktualizacji dotyczących grudniowej wypłaty ZUS w wysokości 2900 zł, na którą wielu emerytów czekało z niecierpliwością. Niestety nie wszyscy beneficjenci otrzymają pełną kwotę. Może to być dla wielu zaskoczeniem, dlatego ważne jest, abyśmy omówili szczegóły, abyś mógł zrozumieć, jak to może wpłynąć na ciebie lub twoich bliskich. W tym filmie omówimy powody, dla których nie wszyscy otrzymują pełną wypłatę, czynniki decydujące o kwalifikowalności i co możesz zrobić, jeśli okaże się, że nie kwalifikujesz się. Więc zanurkujmy i upewnijmy się, że masz wszystkie potrzebne informacje. Zacznijmy od omówienia szczegółów. W ostatnich miesiącach polski rząd ogłosił specjalną wypłatę w wysokości 2900 zł dla seniorów, mając nadzieję na zapewnienie pewnej ulgi tym, którzy polegają na swoich emeryturach i świadczeniach, szczególnie w okresie zimowym. Ta kwota została zaprojektowana, aby pomóc seniorom w pokryciu rosnących kosztów utrzymania, które stają się poważnym wyzwaniem dla wielu osób. Jednak, jak można się spodziewać, istnieją określone warunki związane z tą płatnością i nie każdy beneficjent otrzyma pełną kwotę. Płatność, choć dobrze zamierzona, wiąże się z zasadami kwalifikowalności, które różnią się w zależności od kilku czynników. Więc kto kwalifikuje się do pełnej kwoty 2900 zł, a kto nie? Okazuje się, że ZUS ustalił szczegółowe wytyczne dotyczące tego, kto kwalifikuje się do tej płatności, w oparciu o różne aspekty, takie jak rodzaj otrzymywanej emerytury, całkowity dochód, miejsce zamieszkania, a nawet wiek. Oznacza to, że samo bycie seniorem lub pobieranie emerytury nie wystarcza, aby zagwarantować pełną wypłatę. Przyjrzyjmy się kluczowym czynnikom, które zadecydują o tym, czy otrzymasz tę płatność. Przede wszystkim kluczowy jest rodzaj otrzymywanej emerytury. ZUS wskazał, że płatność w wysokości 2900 zł jest przeznaczona głównie dla osób pobierających podstawowe emerytury lub standardowe świadczenia socjalne. Jeśli otrzymujesz rentę inwalidzką, zasiłek uzupełniający lub jakiekolwiek dodatkowe świadczenia poza podstawową emeryturą, istnieje ryzyko, że nie będziesz uprawniony do pełnej kwoty. Wynika to z faktu, że rząd skoncentrował tę płatność na osobach o podstawowym poziomie dochodu, zakładając, że mają one mniejsze zasoby, aby przetrwać presję ekonomiczną w miesiącach zimowych. Tak więc, jeśli otrzymujesz jeden z tych innych rodzajów świadczeń, ważne jest, aby sprawdzić bezpośrednio w ZUS, czy kwalifikujesz się do jakiejkolwiek kwoty 2900 zł, czy też zostanie wypłacona dostosowana płatność. Przechodząc teraz do poziomów dochodów. ZUS ustalił próg dochodowy dla osób otrzymujących tę płatność. Oznacza to, że jeśli twoja emerytura przekroczy określoną miesięczną kwotę, możesz nie otrzymać pełnej kwoty 2900 zł, a w niektórych przypadkach możesz nie otrzymać nic. Pomysł polega na tym, aby nadać priorytet osobom starszym, które mają największe potrzeby finansowe.
Na przykład, jeśli twoja emerytura jest wyższa niż ustalony próg, ZUS może stwierdzić, że nie potrzebujesz dodatkowej pomocy finansowej w tym momencie. W takich przypadkach ZUS może zastosować niższą kwotę lub całkowicie wykluczyć cię z płatności. Aby było jasne, nie oznacza to, że osoby z wyższymi emeryturami nie otrzymają żadnego dodatkowego wsparcia. ZUS oferuje inne programy dla osób, których emerytury przekraczają próg, ale nadal mają trudności finansowe. Tak więc, jeśli uważasz, że ta zasada może Cię dotyczyć, ważne jest, aby skontaktować się z nami i uzyskać więcej informacji na temat alternatywnych opcji pomocy. Następnie porozmawiajmy o statusie rezydenta. Dla seniorów mieszkających poza Polską jest to szczególnie ważny czynnik. ZUS potwierdził, że pobyt za granicą wpływa na kwalifikowalność do płatności w wysokości 2900 zł. Seniorzy mieszkający za granicą mogą być uprawnieni tylko do częściowej płatności lub w niektórych przypadkach do braku płatności. Zależy to od kraju, w którym mieszkasz, i umów o zabezpieczeniu społecznym obowiązujących między Polską a tym krajem. Jeśli jesteś polskim emerytem mieszkającym za granicą, kwota, którą otrzymasz, może różnić się od tej, którą otrzymałaby osoba mieszkająca w Polsce. Bardzo ważne jest zweryfikowanie swojej sytuacji w ZUS, aby zrozumieć, jak będzie wyglądała Twoja wypłata, ponieważ może to mieć wpływ na Twoje oczekiwania dotyczące wypłaty w grudniu. Jeśli nie masz pewności, skontaktuj się z ZUS lub sprawdź ich platformę internetową, aby uzyskać jasność co do dokładnej kwoty i terminu wypłaty. Innym kluczowym czynnikiem, o którym należy pamiętać, jest wiek. ZUS ustalił wymóg wiekowy dla pełnej wypłaty 2900 zł, aby kwalifikować się do pełnej kwoty. Niektórzy seniorzy muszą mieć powyżej określonego wieku, często około 75 lat. Jeśli jesteś młodszy, możesz nie kwalifikować się do pełnego świadczenia. To kolejny sposób, w jaki ZUS próbuje nadać priorytet osobom starszym, które potencjalnie bardziej potrzebują pomocy finansowej. Jeśli jesteś poniżej limitu wieku, ale nadal masz problemy finansowe, nadal możesz skorzystać ze środków, ale ważne jest, aby zrozumieć, że ta konkretna płatność jest skierowana bardziej do osób w wieku 75 lat i starszych. Co się więc stanie, jeśli nie spełnisz wszystkich wymagań kwalifikowalności do pełnej płatności w wysokości 2900 zł? Przede wszystkim ważne jest, aby zachować cierpliwość i zrozumieć, że ZUS przetwarza dużą liczbę płatności w grudniu, więc mogą wystąpić opóźnienia w wypłatach. Jeśli nie kwalifikujesz się do pełnej kwoty, nadal możesz otrzymać wsparcie finansowe za pośrednictwem innych kanałów. Na przykład ZUS oferuje inne formy pomocy dla emerytów o niższych dochodach, takie jak dodatki do emerytury lub specjalne zasiłki socjalne, które są dostosowywane do poziomu dochodów. Jeśli okaże się, że nie otrzymałeś pełnej kwoty 2900 zł, oto kroki, które możesz podjąć, aby mieć pewność, że otrzymasz wszelką dostępną pomoc.
Zacznij od zalogowania się na swoje konto ZUS. Tam będziesz mógł zobaczyć szczegóły płatności i dokładnie zrozumieć, ile dokładnie masz otrzymać. Jeśli Twoja płatność wydaje się niższa niż oczekiwano, warto sprawdzić, czy na Twoją kwalifikowalność wpłynęły czynniki, które omówiliśmy, takie jak dochód lub status zamieszkania. Jeśli nadal nie masz pewności lub uważasz, że mogła zaistnieć pomyłka, nie wahaj się skontaktować bezpośrednio z ZUS. Oferują oni opcje obsługi klienta dostępne przez telefon, e-mail i czat online, gdzie możesz poprosić o szczegółowe informacje dotyczące Twojego konkretnego przypadku. ZUS może pomóc Ci zrozumieć, dlaczego Twoja płatność jest niższa i czy możesz coś zrobić, aby kwalifikować się do pełnej płatności. Jeśli Twoja płatność ZUS jest niższa niż oczekiwano lub w ogóle się nie kwalifikowałeś, istnieją inne źródła dostępnej pomocy finansowej. Programy samorządowe, zwłaszcza w większych miastach, mogą oferować dopłaty do ogrzewania, pomoc żywnościową i wsparcie w zakresie leków dla seniorów. Wiele gmin ma również programy pomocy doraźnej specjalnie zaprojektowane, aby pomagać seniorom w trudnych czasach, takich jak te. Nie zapominaj o roli organizacji charytatywnych. Kilka organizacji non-profit koncentruje się na zapewnianiu wsparcia seniorom, szczególnie w okresie świąt. Niezależnie od tego, czy chodzi o zbiórki żywności, paczki upominkowe czy pomoc finansową, organizacje te mogą mieć duże znaczenie w pomaganiu seniorom, którzy się zmagają. Wiele z tych organizacji charytatywnych rozumie szczególne wyzwania, z jakimi seniorzy mierzą się w miesiącach zimowych od zimnej pogody i rosnących rachunków za media po dodatkowy ciężar drogich leków. Dlatego często prowadzą specjalne programy mające na celu złagodzenie tych nacisków. Zbiórki żywności. Wiele lokalnych organizacji charytatywnych i banków żywności prowadzi specjalne zbiórki żywności w okresie świąt, oferując wszystko, od konserw po świeże produkty. Niektóre z tych pakietów żywnościowych są specjalnie dostosowane do potrzeb seniorów i mogą zawierać takie rzeczy, jak łatwe do przygotowania posiłki, suplementy diety i żywność przeznaczoną dla osób o specjalnych potrzebach dietetycznych. Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, ma problemy z zakupem artykułów spożywczych, lokalna zbiórka żywności może być świetną opcją do rozważenia. Pakiety upominkowe i wsparcie świąteczne. W okresie świąt wiele organizacji non-profit, a nawet lokalne firmy, łączą siły, aby stworzyć pakiety upominkowe dla seniorów. Pakiety te mogą zawierać nie tylko żywność, ale także przybory toaletowe, ciepłe ubrania, koce i drobne prezenty, które pomogą rozjaśnić ten okres. Ponadto niektóre organizacje charytatywne organizują świąteczne kolacje lub spotkania społeczności, na których seniorzy mogą cieszyć się świątecznym posiłkiem i odrobiną interakcji społecznych, zwalczając samotność w czasie, który często jest trudny dla wielu osób.
Pomoc finansowa. Niektóre organizacje non-profit zapewniają doraźną pomoc finansową, szczególnie jeśli chodzi o opłacanie rachunków za ogrzewanie lub wydatków medycznych. Jeśli masz problemy z płaceniem rachunków za media lub recepty, niektóre organizacje mogą pomóc pokryć część tych kosztów, zapewniając Ci bardzo potrzebną ulgę. Programy towarzyszące i usługi transportowe. Wiele organizacji prowadzi również programy towarzyszące, w ramach których wolontariusze regularnie sprawdzają stan seniorów, oferując wsparcie emocjonalne i pomagając w takich czynnościach jak zakupy spożywcze czy załatwianie sprawunków. Dla seniorów, którzy mają trudności z wychodzeniem z domu, usługi transportowe mogą być kołem ratunkowym, zapewniając podwózkę na wizyty lekarskie, spotkania towarzyskie lub wydarzenia społecznościowe.